No i się nie udało. Pogadajmy dzisiaj o montażu jednostki wewnętrznej. Chciałbym się dowiedzieć, jak wy montujecie, bo są trzy szkoły. Z tego dwie uważam są w miarę poprawne. Jedna, ale to sobie zaraz omówimy. Pierwszy wariant, jednostkę wewnętrzną montujemy w poziomie. Drugi wariant, jednostkę wewnętrzną montujemy lekko ze spadkiem w stronę odpływu. Trzeci wariant, który jest, ale czasami można też go stosować, jeżeli ktoś chce. Montujemy jednostkę wewnętrzną z lekkim spadkiem w przeciwną stronę do odpływu. Tego bym w sumie nie zalecał, ale każdy decyduje, jak chce. Nie było, jak wszędzie, wiem, ale się nie wypowiem. Ja bynajmniej montuję swoje jednostki z lekkim spadkiem w kierunku odpływu. Mówię tutaj o mniej więcej pół centymetra na długości całej klimy. Uważam, że jest to wystarczający spadek i tak naprawdę rozwiązuje dość dużo problemów ze śmierdzącą klimą między innymi. Jeżeli masz ochotę na więcej takiego kontentu i masz dosyć tego teoretycznego w internecie, to zaobserwuj, będzie tego więcej. Żeby to podsumować, montaż w poziomie albo z lekkim spadkiem w kierunku odpływu. Uważam, że obydwie metody są odpowiednie. Niech każdy sobie montuje, jak chce, ale moje doświadczenie było takie, że po szkole chłodniczej tak naprawdę montowałem wszystko w poziomie do momentu, dopóki nie dostałem zjobków na budowie od majstra, który miał 30 lat doświadczenia i uważam, że ma to sens, montowanie jednostek wewnętrznych z lekkim spadkiem. A jeżeli klient narzeka, to trzeba o tym uświadomić. Uprzedzając komentarze typu daję rok dla wentylatora, łożyska za takich jednostek mam zamontowanych całą masę tak naprawdę od parunastu lat i jeszcze nie zdarzył mi się przypadek, gdzie mieliśmy problemy z wentylatorami, które dostałem, że spadek jest około pół centymetra na klimie. To jest czysta teoria. Z praktyki mogę powiedzieć, że to działa. Dodam dwa komentarze. Jeden w poziomie, drugi komentarz ze spadkiem. Chciałbym, żeby każdy go polajkował, jeżeli może, i zobaczymy, który montaż komu jest bardziej odpowiedni, bo w sumie jest to dla mnie dość ciekawy temat, jak wy montujecie. Montaż na gwoździe jak najbardziej polecam. Ja ogólnie w żelbecie wszystko montuję na gwoździe.